Siemano wariaty, ja na treningu. Nagrywam tego vloga dla was, nie dla Mileny. O, Milena odpisała właśnie, że nie pokaże nikomu. Ja sobie właśnie trening robię, tutaj plecki. Fajnie, o. Zaraz może wam pokażę. Byłem dziś w szpitalu na prześwietleniu nogi. Jakbyście oglądali ostatniego vloga, byście wiedzieli, o co chodzi. Odsyłam was do tego filmiku. I ten. Byłem w tym szpitalu i miałem to prześwietlenie nogi i tamten, co prześwietlał mi nogę, powiedział, że zdjęcie zostały już wysłane do ortopedy chyba, czy coś takiego. No i poszedłem do tego ortopedy po tych zdjęciach. Się okazało, że ortopeda dzisiaj nieczynny, no. No fajnie, fajnie ogólnie było w Golubiu. Spotkałem mamę Natalii. No. Dobra. I za chwilę robię serię, wam nagram. Do zobaczenia, siema.